Cześć, to ja, Papuq, i zabiorę Was dzisiaj na zawody SHOOT off, które odbyły się na Zbrojowni Modlin. Nie jestem wybitnym zawodnikiem w dyscyplinie SHOOT off ani w ogóle strzelectwa, ale są to moje drugie zawody. Na pierwszych się świetnie bawiłem i nawet udało się wywalczyć trzecie miejsce na podium. O, a to moja żona.
Brawo.
Strzela pierwszy raz jakiekolwiek zawody.
Brawo.
O, a ten gruby w kapelusiku to ja. Na tych zawodach pewnie też poszłoby mi lepiej, gdybym się nie wygłupiał i troszeczkę bardziej skoncentrował na samym strzelaniu. Czym tak w ogóle są shoot-offy, opowiem Wam za chwilę. Teraz patrzymy na mój pierwszy przebieg, na którym bardzo łatwo można zobaczyć, jak zbytnie emocjonowanie się i adrenalina, która jest w trakcie tych zawodów, może spowodować to, że pomimo tego, że jako pierwsi skończymy strzelanie i to ze znaczącą przewagą, i tak przegramy pojedynek. Co zrobiłem źle? Nie zmieniłem magazynka w pistolecie przed zakończeniem strzelania. I w tym momencie sobie to uświadomiłem, więc musiałem pójść pogratulować zwycięzcy. Które przebiegi wypadły mi dużo lepiej, nie popełniłem aż takich głupich błędów, co nie znaczy, że nie uniknąłem wszystkich błędów, które można popełnić. To jest drugi materiał na tym kanale. Pierwszy nagrałem rok temu, tyczył się tego, jak wygląda egzamin na pozwolenie sportowe na broń. Niestety plany były takie, żeby nagrywać więcej. Niestety, jak to bywa, życie zweryfikowało te plany, ale wracam i obiecuję poprawę. A tak w mojej rodzinie rozwiązuje się spory. Jedzie się na shoot-offa i strzela się razem. W tym przypadku przeciwko sobie. I jak się okazało, pojedynek z żoną był gwoździem do trumny, jeśli chodzi o starania się o miejsce na podium. Gdyż będąc dobrym mężem stwierdziłem, że pomogę żonie z poperami, ponieważ miała z nimi delikatny problem i ostrzelałem je, żeby przyspieszyć jej przebieg. Niestety okazało się to, że nie wolno strzelać do poperów przeciwnika i ponownie zostałem zdyskwalifikowany z tego przebiegu, więc moja żona wygrała ten pojedynek. No to powiedzmy sobie, czym tak naprawdę są te shoot-offy. W tym przypadku shoot-offy two gun, ponieważ najpierw strzelamy ze strzelby do blaszek, a następnie zmieniamy broń na pistolet i ostrzeliwujemy popery. Zwycięża pojedynek ten, kto pierwszy położy wszystkie popery, oczywiście doładowując w międzyczasie strzelbę jednym nabojem i wymieniając magazynek przed zakończeniem strzelania. W tym przypadku widzimy to, jak wygrywam ze zwycięzcą całej imprezy. Ale to tylko kwalifikacja. Montując ten materiał widzę, ile jeszcze pracy przede mną, jeżeli chodzi o manual ze strzelbą, jak również z pistoletem. Ale również widzę, jak dużo pracy przed moją żoną, żeby zaczęła dobrze strzelać. Ale trzymamy za nią kciuki.
Szybkie podsumowanie, na czym to tak w ogóle polega. Więc przyjeżdżasz na shoot-offy i każdy strzela z każdym. Czyli, tak jak tu widzicie, dwóch zawodników strzela. Ten, który położy wszystko e, jako pierwszy i nie popełni przy tym błędów proceduralnych, tak jak ja mam to w zwyczaju, zdobywa punkt. Cztery osoby z największą ilością punktów w eliminacjach przechodzi do walki o zwycięstwo w systemie pucharowym. Wszystko. Wspaniały sposób na spędzenie weekendowego dnia na strzelnicy. Naprawdę dużo strzelania, dużo zabawy. A to już scenka po zawodach.
Eee! Który mi zdjął mojego popera w łeb chcę? Serio?
A ja tak mam codziennie w domu.
Ja serio zeszłam! Kurza twarz! Pierwszy raz w dniu dzisiejszym! Ja przepraszam, że zachowuję się jak baba, ale kurde!
Jak już szło.
Po prostu!
Wracając do shoot-offów, ja już nie mogę doczekać się kolejnej czerwcowej edycji. Bardzo dziękuję zbrojowni za organizację tak miłych, sympatycznych zawodów w kameralnym gronie. Dzięki, do zobaczenia. Mam nadzieję, że już w czerwcu. A wy dajcie znać, czy podobał Wam się materiał i jakie materiały na tym kanale chcielibyście oglądać.